To miał być wielki pojedynek, a skończyło się totalnym chaosem. Pride 31 w 2006 roku. Japonia. Mauricio Shogun Rua kontra weteran Mark Coleman. Już w pierwszej minucie Coleman sprowadza rywala do parteru i wtedy dzieje się tragedia. Shogun upada niefortunnie, jego ręka wygina się w potworny sposób. Walka kończy się po zaledwie 49 sekundach przez kontuzję, ale prawdziwe piekło dopiero się zaczyna. Coleman, wciąż nakręcony adrenaliną, zachowuje się agresywnie po przerwaniu walki. To wystarczy, by do ringu wbiegli wojownicy legendarnej Chute Boxe, w tym Wanderlei Silva i brat Shoguna, Murillo Ninja Rua. W jednej chwili wybucha awantura, wszyscy się przepychają, krzyczą, atmosfera jest na granicy wielkiej bijatyki. Na całe szczęście po chwili emocje opadają, a ten moment przeszedł do historii jako jeden z najbardziej chaotycznych epizodów w MMA i zapoczątkował legendarną wojnę między Chute Boxe i Hammer House.